Hej, z tej strony Troojka i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii, w której omawiamy wszystkie nieodkryte miejsca w Wiedźminie 3. Dalej podróżujemy przez Velen, a dzisiaj przenosimy się na południowo-wschodnią część mapy. Jak zawsze, wszystkie znaki zapytania, jakie będziemy dzisiaj odkrywać, zaznaczam Wam teraz na ekranie. Zapraszam do oglądania. Naszym pierwszym nieodkrytym miejscem, jakie dzisiaj odwiedzimy, jest Strzeżony Skarb. Jest to jakieś opuszczone obozowisko, którego pilnuje jeden Algul na poziomie 13. Nie wydawał się chętny do walki z Geraltem, ale kiedy już go pokonamy, możemy sobie zgarnąć fanty pozostawione w obozowisku. Na trudność oceniam ten znak na 1 na 5, bo jeden przeciwnik na średnim poziomie trudności nie powinien stanowić żadnego problemu. Następnie udajemy się nieco na wschód i natrafiamy na opuszczone miejsce, w którym także odnajdujemy punkt szybkiej podróży Gaj Oleny. Kręcą się w tym miejscu 4 endriagi, 3 robotnice i jedna wojownik. Robotnice są na poziomie 9, a endriaga wojownik na 11. Po załatwieniu ich od razu do miejsca wracają ludzie i możemy korzystać z punktu szybkiej podróży. Na trudność oceniam ten znak na 1,5 na 5, bo dla osób początkujących może być problemem ilość endriag, ale jednocześnie potwory nie są na bardzo wysokim poziomie. Kolejne nieodkryte miejsce, jakim jest gniazdo potworów, leży sobie tutaj na tej wysepce. Na początek atakuje nas 5 utopców na poziomie 4, a gdy je pokonamy, możemy wysadzić sobie ich gniazdo. Później wyskoczył na mnie ponadto jeszcze jeden, co w sumie czasami się przy wysadzaniu gniazd potworów zdarza. W tym miejscu znajdziemy również schemat na mistrzowski srebrny miecz Szkoły Niedźwiedzia. Na trudność oceniam ten znak na 1 na 5, bo mimo tego, że utopców jest 5, są one na tak niskim poziomie, że bez problemu dacie sobie z nimi radę. Idziemy dalej na wschód, a kolejnym znakiem zapytania, jakim się dzisiaj zajmiemy, jest obozowisko bandytów. To dziwne, panowie mają w skrzynce portret kogoś, kto wygląda jak Philippa Eilhart? Napiszcie w komentarzu, czy też macie takie wrażenie, czy po prostu mi się przywidziało. Panów bandytów jest 5, wszyscy są na poziomie 9. Możemy sobie potem przeszukać ich skrzynki, ale niestety nie dostajemy portretu do powieszenia, na przykład w Corvo Bianco, jak już tam dojedziemy. Na trudność oceniam ten znak na 1,5 na 5, bo jak traficie tu jakoś na początku, to możecie mieć trochę problemów, ale poza tym to nie jest trudne miejsce do ogarnięcia.
Uwaga! W tym miejscu będą spoilery. Do tego nieodkrytego miejsca jesteście w stanie dotrzeć tylko podążając ścieżką fabularną. Więc jeżeli nie chcecie psuć sobie zabawy, odpuśćcie sobie na razie ten znak zapytania i przewincie do następnego albo do tej minuty. Naszym kolejnym nieodkrytym miejscem będzie miejsce mocy, które jesteśmy w stanie odkryć tylko kiedy towarzyszymy Ciri w podróży na Łysą Górę, żeby zabić Imlerita. Nie lubię osobiście takich miejsc, bo potem najczęściej nie da się dotrzeć do nich ponownie, chyba że używacie modów. Ja zawsze nagrywam dla was surową wersję gry, tak gwoli ścisłości. Kiedy ukończycie już misję Ciri, kiedy zabija ona dwie wiedźmy, a ostatnia ucieka, gra teleportuje Geralta w jedno miejsce, a stamtąd możemy dostać się do miejsca mocy.
Miejsce mocy.
Leży sobie ono de facto przy drodze, którą musimy podążać, żeby odszukać Imlerita.
Mogę z niego zaczerpnąć.
Nie walczymy tu z niczym, nic tu się nie dzieje. Na trudność oceniam ten znak na 1 na 5, ale kusi mnie, żeby napisać tu pół na 5, bo jednak szkoda, że nie możemy tutaj wrócić później i to miejsce jest dostępne de facto tylko raz. Naszym kolejnym nieodkrytym miejscem będzie strzeżony skarb położony w pobliżu punktu szybkiej podróży Zniszczony Bastion. Skarbu pilnuje cyklop na poziomie 19. Po pokonaniu potwora możemy rozejrzeć się po okolicy, bo fanty są porozrzucone w różnych miejscach na terenie ruin. Możemy też tu znaleźć schematy na mistrzowski rynsztunek szkoły niedźwiedzia, a konkretnie na rękawice, spodnie, pancerz i buty. I pooglądać sobie widoczki. Z góry widać też obóz nilfgaardzki, o, konkretnie tutaj. Na trudność oceniam to miejsce na 2 na 5, bo cyklop może nam sprawić trochę problemów, zwłaszcza na niższych poziomach doświadczenia.
Przydałby się portal.
Nie jest to nie wiadomo jak trudny przeciwnik, ale warto to miejsce zostawić sobie na później. Następnie jedziemy dalej do kolejnych ruin jakiejś strażnicy czy innego budynku i natrafiamy na jeszcze jeden strzeżony skarb. Tym razem pilnuje go wiwerna na poziomie 14. Załatwiamy ją sobie, patrzcie, jak mi pięknie pofrunęła. Potem wchodzimy do środka ruin i zgarniamy skarb z dwóch skrzynek. W tym miejscu mamy też element pewnego sekretu związany z tą oto dźwignią, ale to materiał na zupełnie inny odcinek.
Warto się tu rozejrzeć.
Jeśli macie ochotę zobaczyć taką analizę w moim wykonaniu, napiszcie mi w komentarzu. Na trudność oceniam ten znak na 2 na 5, może poziom 14 jest lżejszy niż 19, ale mimo wszystko powinniście tutaj też przyjechać nieco później. W końcu walczymy na jakiejś górze, teren nie jest taki prosty, no zdecydowanie miejsce do późniejszego odkrycia.
Przenosimy się na północ i jedziemy do kolejnego strzeżonego skarbu. Pilnuje go wodnica na poziomie 20. Dodatkowo wokół samego skarbu unoszą się trujące opary, więc trzeba zdecydowanie na nie uważać. Tutaj z jakiegoś powodu gra mi tej wodnicy nie wczytała od razu, ale pojawiła się ona później, więc teraz wam w sumie sklejam dwa osobne nagrania. Po pokonaniu potwora możemy zgarnąć sobie tutaj skarb przy tych zwłokach jakiegoś żołnierza lub innego gościa. Na trudność oceniam to miejsce myślę, że na 3 na 5, bo mimo wszystko poziom tej wodnicy jest dość wysoki, a są tutaj jeszcze te gazy, w które można wpaść i zupełnie niepotrzebnie stracić zdrowie. Zdecydowanie miejsce na wyższe poziomy doświadczenia. Przenosimy się z powrotem w stronę drogi, gdzie niebawem napotykamy obozowisko bandytów. Panowie siedzą sobie pod i na moście. Naliczyłam ich trzech, wszyscy są na poziomie 9. Ich skarb jest w kilku różnych skrzynkach, które znajdują się pod mostem. Na trudność oceniam ten znak na 1 na 5, bo oprócz tego, że trzeba się nabiegać za panami z dołu do góry i z góry na dół, to nie ma tutaj nic trudnego. Znowu kierujemy się na północ i już po chwili natrafiamy na kolejny w tym odcinku strzeżony skarb. Znajduje się on w takim czarcim kręgu, swoją drogą, czy tego też nie robią grzyby? No dobra, ten z grzybów nie jest, siedzi sobie w nim żywiołak ziemi na poziomie 20. Walczyłam z nim naprawdę długo, ale jak już się z nim uporamy, możemy sobie zgarnąć skarb, który znowu leży przy jakimś trupie. Na trudność oceniam ten znak na 3 na 5 ze względu na poziom tego żywiołaka i na czas, jaki musiałam poświęcić, żeby go zabić. To był naprawdę męczący punkt. Kolejne nieodkryte miejsce warto zaliczyć przy wykonywaniu zadania Szepczące Wzgórze. Jest ono przy punkcie szybkiej podróży Pradawny Dąb, a jest to miejsce mocy. Kiedy tu przyszłam za pierwszym razem, podążyłam tu w sumie za zadaniem i co chwila rzucały się na mnie wilki na poziomie 5. Potem jeszcze walczyłam z wilkołakiem na poziomie 8. No i zanim doszłam do tego miejsca mocy, to straciłam z połowę zdrowia i sporo nerwów. Na trudność oceniam to miejsce na 2,5 na 5, bo istnieje duża szansa, że większość z Was będzie je odkrywać przy wykonywaniu zadania. Być może będąc na stosunkowo niskim poziomie. Ja byłam na poziomie 8 i sporo się nabiegałam, więc niby przeciwnicy nie są trudni w porównaniu chociażby do poprzednich znaków zapytania, ale serio uważajcie, zwłaszcza na niższych poziomach doświadczenia.
Nasz kolejny znak zapytania leży stosunkowo blisko punktu szybkiej podróży Trakt Kimbolta, a jest to ukryty skarb. Polecam się tu wybrać, jak zawitacie do obozu Nilfgaardczyków. Skarbu pilnuje bies na poziomie 22 i kiedy go pokonamy, przeszukujemy sobie ciała leżące przed jakimś schowkiem. Znajdujemy klucz i zapiski bandyty. Tym razem nie aktywuje nam się żadne inne zadanie, jak najczęściej w przypadku ukrytych skarbów bywa. Idziemy sobie tylko do jakiejś bramy, otwieramy ją używając klucza, a następnie zbieramy fanty. Tutaj też odnajdziemy schemat na mistrzowski srebrny miecz Szkoły Wilka. Na trudność oceniam ten znak na 2,5 na 5 ze względu na poziom biesa. Zdecydowanie miejsce na wyższe poziomy doświadczenia, bo nawet ja, mimo tego, że lubię walczyć z biesami, musiałam przemyśleć tę walkę. Ostatnim znakiem zapytania, jakim się dzisiaj zajmiemy, jest jeszcze jeden strzeżony skarb leżący obok obozu Nilfgaardczyków. I jest tu sobie jakaś zniszczona wieś, a czeka w niej żywiołak ziemi na poziomie 24. Kiedy już go pokonamy, możemy rozejrzeć się po okolicy i zgarnąć fanty ze skrzynki i z paru innych miejsc. Na trudność oceniam ten znak na 3 na 5 ze względu na poziom tego żywiołaka, ale mimo wszystko walczyło mi się z nim łatwiej niż z tym pierwszym żywiołakiem ziemi, o którym już mówiłam. W to miejsce też nie przyjeżdżajcie na początku gry, zostawcie je sobie spokojnie na później. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, a jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Bardzo się cieszę z każdego, kto w ten sposób wspiera moją pracę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.